Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Przygody. Właśnie wszedłem sobie tutaj na świat. Była noc, więc się przespałem i z tego, co widzę, to całkiem sporo potworków się tam zrespiło, albo już nie. Trochę poznikały z mapy. Trochę sobie tutaj pograłem. Jak widać, zrobiłem sobie w końcu farmę, by nie brakowało mi jedzenia. I w sumie nie wiem, co ja tu właściwie posadziłem, bo jakieś randomowe nasiona to są. Ale chyba jakieś lepsze to są nasiona, no w sumie to nie wiem. Ale musiałem sobie tutaj zrobić, no bo zdobywać cały czas jedzenie z zwierząt by było bardzo, bardzo ciężkie. I zastanawiacie się pewnie, co to w ogóle tutaj jest. To jest formiernia, coś takiego, coś w tym stylu. I tutaj możemy sobie odlewać sobie sztabki i rudy. Dzięki temu możemy na przykład za 5 albo 4 rudy na przykład żelaza możemy mieć cały blok. Więc no jest to naprawdę opłacalne. No i przede wszystkim się to przyda do robienia sztabek na przykład z jakichś kilofów, które wypadną, albo po prostu robienia kilofów, jak tu widzicie. Dzisiaj sobie na przykład zrobimy żelazny kilof dzięki temu. Jest to bardzo przydatna rzecz. O kurde, tu się nawet pojawiło ten ciekłe żelazo. A co tu się... Czy to jest ten trawiasty gościu? Czy mi się wydaje? Bo w sumie pokazuje mi się na mapie, że powinien być gdzieś tu albo jest pode mną. Jezus, tu jest! Kurde. Ja się wystraszyłem. Tak w ogóle nie widać na tej cholernej trawie. Ja pierniczę. Przerażające są te niektóre potwory. Dobra, zjemy sobie, żeby nam się regenerowało jedzonko. Kwiaty. No trzeba też patrzeć na kwiatki, czy przypadkiem cię nie zaatakują. Bo jest bardzo, bardzo dziwne moby są dodane tutaj do tej gry. I w sumie ostatnio znaleźliśmy Arlemite bodajże i zrobiłbym sobie ten kill, tylko gdzie się go robiło? Tutaj. I mam już chyba wszystko, gdzie tu jest. Jest wooden tool rod, mamy tutaj stone binding i mamy iron pickaxe i pyk. I mamy tutaj kill-off, którym mam nadzieję będę mógł wykopać tego Arlemite'a. 48. Te nowe potwory zazwyczaj się spełnią na jakiś 15, 16, 20 level ewentualnie. I tu był ten Arlemite. Tutaj mamy Minicio. To też bym sobie wykopał. Ale tu mamy... Nie, to jest Peridot. Ale to jest chyba dokładnie to samo. W sensie jeśli chodzi o jakby rzadkość i I nie wiem, co chciałem powiedzieć. No rzadkość i tak dalej, co ruby, diamenty i tak dalej, więc naprawdę bardzo fajna zdobycz. I w sumie nawet nie wiem, czy gdzieś jeszcze tego nie miałem, bo tutaj jak szukałem tej lawy, no to musiałem sporo, sporo tutaj przekopać, jak widać. O właśnie, jest jeszcze tutaj. Ale niestety tylko jedna. Nie, no to już jest minisja tylko. A nic jest takie średnie. W sumie miedź możemy skopać, bo z tego można jeszcze coś robić. Na pewno jakieś narzędzia. To może się nam to przydać. Dlatego to skopiemy. Czy coś tu jeszcze było? Tu było cyna. W sumie nie wiem, czy z cyny coś się aktualnie robi, czy czegoś jeszcze to, no to jest to minisjo, to też było tak. No i tu już nic ciekawego z tego, co pamiętam, nie było. Ale mamy w sumie 7 peridotów, to możemy zrobić z tego nogawice, myślę. To są prawie jak diamentowe i w końcu będziemy jakoś w miarę uzbrojeni. Nie będziemy tak na goło latać, bo mam też sporo żelaza. Więc zrobimy sobie żelazną, peridotową zbrojkę. W sumie dzisiaj bym się wybrał właśnie już na te niższe levele w poszukiwaniach tego peridotu i jakiejś ruby, safiru, diamentów i tak dalej, żeby już sobie coś zrobić, jakąś zbrojkę. Bo miecz możemy zdobyć tak, że... Możemy zdobyć tak, zabijając po prostu te nowe potwory, wylatują szardy. Nie wiem, czy ja je gdzieś tu mam. I z nich można zrobić naprawdę super mieczyk, bo dajesz 12 obrażeń. Więc tego będziemy szukać. Gdzieś tu creeper jest? Kurczę, gdzie się spełnią? To, że na tej mapie pokazuje to potwory, to czasami pokazuje nad tobą, pod tobą. Jest ciężko się zorientować. Ciężko jest się zorientować, gdzie one tak naprawdę są. Chwila, co tam się zrespiło? Jakieś żelazo, ale coś to jakieś podejrzane to żelazo. Jakoś bardzo podejrzane. Choć chwila. Mieczyk. W sumie już bym zrobił sobie tą zbrojkę. Mogę już sobie zrobić zbrojkę. I pyk, pyk, nogawice peridotowe. Protection 6. Więc naprawdę dobre. I w sumie tutaj, gdzie jest moje żelazo? I z żelaza możemy zrobić sobie resztę, żeby nie latać tak na goło.
Czego mi brakuje? Brakuje mi hełmu. No. I mamy całą zbrojkę teraz. I teraz możemy się już jakoś w miarę bić. W sumie muszę jeszcze zrobić sobie jedną skrzynkę, ale brakuje już mi powoli drewna. Kurczę, pamiętam, jak się robiło tą skrzynkę, czy nie pamiętam? Pamiętam, tak, robiło się cyk i tutaj 2T, no i mamy skrzynkę. Tutaj sobie damy drugą skrzynkę i dobra, i lecimy. Czy coś tu się zrespiło z tych nowych potworków? No w sumie to nie widzę nigdzie w pobliżu, tylko tutaj gdzieś. No tutaj jest ten cholerny krab, który mam nadzieję mnie nie zaatakuje. Nic się nie zrespiło? Serio? Będę musiał szukać nowych potworków. Czy gdzieś tu jest ta dynia pająkowa? Dynia pająka nie widzę. No dobra, dobra. Tutaj możemy sobie przepalić, tylko muszę wziąć węgiel. I w sumie, kurczę, nawet będzie się dało, myślę, poradzić bez chlebka z tej pszenicy, ale w razie czego wolę mieć. Wolę jednak mieć jakiś zapas jedzonka w razie czego. No i okej, dobra. I w sumie możemy, kurczę, za chwilę lecieć dalej. Jak tu sobie chwilę poczekałem, to chyba mi się coś tu zespałniło. Kurde, czy to jest ta trawa? Nie wierzę, no nie widzę. Gdzie to jest? Aha, to jest ten krab. A kraba to nie potrzebujemy. Potrzebujemy coś. Tą jakąś dynię albo... O, jest dynia, jest i dynia. Okej. Idziemy sobie tutaj schaboszczaka. Idziemy się bić z dynią. Kurde, nie wiem, czy w sumie to jest dobry pomysł, ale... Nie no dobra. No, bardzo łatwo sobie poradziliśmy i dostaliśmy dwa szardy. Dwa szardy, czyli to jest całkiem sporo. Jest to naprawdę całkiem sporo. Więc, kurczę, tylko ile my tam mieliśmy już w domku? Razem mamy, kurczę, no na razie mamy tylko 5, potrzebujemy 18, ale kurczę, jak będą wypadać po 2, to powinno pójść to w miarę szybko. O kurde, czekajcie, coś tam się zespałniło, czy nie?
Chyba nie. Chodź. Z tego co widzę, to nie. Na mapie mi przynajmniej nie pokazuje nic. Co to w ogóle jest? Żwirowa ruda miedzi. O, czekajcie, czy tu to... Tutaj nie... No właśnie. Jest tu gnojek. Jest tu gnojek. Koblin! To się nazywa. No i wypadł dwa szardy z niego i bardzo dobrze. Poszukujemy jeszcze... Jeszcze co najmniej, no kurczę, potrzebujemy z 4, myślę. Choć w sumie ile mamy teraz? Nie pamiętam, ile tam miałem w domu. 5, teraz mam z 7. No to potrzebuję jeszcze 11, kurde. To jest dobra wiedźma czy zła? Dobra wiedźma, okej. Ale dziwnie to się zrespiło, jaki ten dom jest ogromny tutaj. Dobra, wracamy do siebie. Może jak odszedłem na tak daleko, to może też coś u mnie się zrespiło. Koblinów, ej kurczę, aż za dużo. Czy ja sobie z nimi poradzę? Nie no, chyba sobie jakoś poradzimy. No ich to aż za dużo teraz jest. Weźmy na razie jednego. Po kolei będziemy je bić. O Jezus, to nie był dobry pomysł skakać na niego. Ile? 2, dobra. Dobra, kolejny. Choć zabilibyśmy pewnie, a teraz możemy w sumie nawet 2 naraz bić. Bez większego problemu byśmy sobie poradzili. Dwoma naraz. No nie, a z niego nic nie wypadło. Dobra, jest 6 shardów. Ile tam jeszcze potrzeba? Chyba miałem 5, czyli jeszcze 7. Jeszcze 7 shardów. Cały czas, czy coś tutaj jest? Nie no, chyba nie. Nie no, przez to, że to się pojawia też pod ziemią, mi się tu znaczki pojawiają, no to ciężko jest znaleźć coś. Albo nie? Jezus, się pokazuje na mapie, jak to jest trawa. To tak średnio to widać. No właśnie, tu są. Chodź tu, koblin. W sumie ilu mi brakuje?
No nic z nich nie wypadło? No nie wierzę, no co za scam. Dobra, ile mi w sumie brakuje? Ja cały czas zapominam. Mam 16, kurde, czyli jeszcze jedno. No nie wierzę, no jeden shard. Jeśli dobrze mi się wydaje w ogóle. Bo się okaże, że go się inaczej robi niż inne mieczyki i będę musiał więcej, ale chyba się go robiło normalnie, z tego co pamiętam. Dobra, niech się mi się tu nagle zrespią. Bo one się tak z niczego respią, albo się tak na mapie z niczego pojawiają. Halo, tu wcześniej były te dynie. Ale trochę się wystraszyłem, no. Bo tam nie wiadomo, co się jeszcze kryje w tym lesie. No jak teraz dojść do tej dyni cholernej? Niech ona do mnie przyjdzie. Chciałem jakoś podejść sprytnie. No i chodź bić. No musi mi dać chociaż tego jednego sharda. Dobra, mam. Mam. Spadamy do domku i mam nadzieję, że robimy no jeden z lepszych mieczyków. W sensie no na to, jak na to te mody on jest średni, bo są tu miecze 36 obrażeń, 40 obrażeń, ale jak na aktualny progres, jakim jesteśmy, jest to naprawdę dobry mieczyk. No i bierzemy tak. Chwila, tutaj też mogę to zrobić. Bierzemy tak. Bierzemy tak. I mam nadzieję, że się go robi normalnie, bo jeśli nie, to jest przypał. Tak. I tak. No właśnie, teraz knife'a chcemy. Choć 11 obrażeń, 12 ma tego mil obrażeń, a tutaj mamy 6. Czyli 11 jednak, ale to jest już porządny mieczyk. No teraz to już możemy tutaj ostro, ostro jechać z tematem. Dobra. I w sumie pewnie w następnym odcinku będziemy już coś działać, jeśli chodzi... No znowu coś jest pod ziemią. Będziemy działać, jeśli chodzi właśnie o diamenty, safir i tak dalej. Potrzebujemy tego kopalnię, by następnie zrobić ekspiarkę. No i potem już... No potem już będziemy bogaci naprawdę tak mocno.
Ale jednak najpierw trzeba zdobyć trochę tego ruby, safiru i tak dalej, i tak dalej. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Koniecznie subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. No i widzimy się w następnym odcinku.